Siemano, w tym filmie zobaczycie, jak przetestowałem różne tryby na cheatach w Minecraft. Pamiętajcie też, że przy zakupie Grim Client kod twórcy LEVY dodaje wam plus 10 cm do dika. A jak coś, konfig z tego filmu znajdziecie na moim Discordzie, który jest w opisie. Pozdro. Dobra, pierwszym trybem, który sobie przetestuję, będą to Bedwarsy na rapach. Więc co, ja sobie wbijam tutaj już do lobby i nakopię na szybko jakichś lamusów. Dobra, znalazłem meczyk, gram tutaj z jakimś Frankiem, to jest chyba Tobiasz Gaming prawdziwy, więc dodam go sobie do aury od razu, żeby go nie bić. Co, ja sobie pozbieram trochę żelaza i trochę złota, kupię sobie jakąś wełnę, kupię sobie jakiś mieczyk i możemy od razu się budować do ziomków. Dobra, no zbierałem tutaj już na wełnę, kupię sobie dwa staczki i kupię sobie lepszy mieczyk, dobra, i możemy już się w sumie zacząć budować. Tylko odłożę sobie to żelazo. W sumie nie wiem, czy do tych ziomków, dobra, do tych ziomków może. Ja się tutaj pobuduję na scaffoldzie. No tutaj ziomeczki są lekko przestraszeni, widać. Więc ja tu zeskakuję, odpalam fake laga i mam nadzieję, że ich zabiję. Dobra, polizali dwóch, tylko ten ziomek jakby mi pomógł, to było dobrze. Ej nie, czekaj Franek, nie umieraj, proszę cię. Ja już ci pomagam, ziomek. O kurwa, za nim poleciałem na aurze. No nieźle. No, tu jest jakiś... Nie wiem, to są ci sami? Czekaj, zjem sobie repa najpierw. Możemy się bić. Jeden dead. Dobra, drugi dead. Mamy dwa serca. Więc jest git. Oni łóżka też nie mają. Wydaje mi się, że bym mógł się w sumie na środek zbudować. To sobie pójdę po jakieś emeraldziki. Sami widzicie, jak ten scaffoldzik fajnie działa, tak? Więc jest naprawdę nieźle. Uj, tu jest dużo emeraldzików. Kupimy sobie w sumie za to, nie wiem sobie co za to kupimy. Ale pójdę szybko sobie coś kupić za to. Żebym sobie kupił... Może bym sobie kupił to. No, kupię sobie może to. Poszedłbym sobie w sumie na tych różowych, bo tam idzie Franek, więc ja idę za Frankiem, tak. A tu nikogo nawet nie ma. Ale wezmę sobie od nich O jest, respił się, kurwa. No dobra, ale ziomek na fake lagu ze mną nie ma szans, tak. Mam jeszcze dwa serca, więc jest nieźle. I co, zostali tylko niebiescy, więc trzeba na nich iść. Ma dużo serc, to jest wariacik niezły. Umrze? Nie, nie umrze. No niestety. Oj, Franek się tam nieźle bije. Oni tą rózgę mają, bo to są takie pedały jakieś. No dobra, jeszcze z fireballa mnie bije, no. Dobra, ja mam drewniany mieczyk, więc jest nieciekawie. A dobrze tu no działa, to można jakoś ich kajtować. Nie, no dobra, musimy ich jakoś zabić, ale jeszcze nie wiem jak. Ten jeszcze ziomek jest odpalony, więc jest w ogóle nieźle. Jeszcze ma tyle serc. Nie wiem, jak ja go zabiję, szczerze powiedziawszy.
Dobra, czekaj, skajtuję go. Tu się uratowałem. Nie, dobra, chyba będzie... O kurwa, ziomek jak się buduje, ty. Ziomek, wychilluj trochę. Dobra, oni idą na nasze łóżko, to idę na nich w sumie. No ziomek jest lekko też odpalony, nie powiem, że nie. Ale ja im szybko rozjebię łóżko. Wezmę sobie jeszcze... Stąd coś kupię. Biorę to... No i co? I biorę jeszcze to. Kupimy sobie tą rózgę. Oni mają tą rózgę. Nie wiem, gdzie to jest w sumie. Ale no dobra, trudno. Może go jakoś na fireballa zrobię, ale jeszcze nie wiem. Oni na mnie rozjebali łóżka. Franek żyje. Nie, nie wierzę. To co, idziemy tego Tripiego zajebać. Tylko ma łuk. Jest lekko nieciekawie. Kurwa, ziomek, weź wychilluj. No i zdedał. Essa, essa, essa na cheatera. Dobra, następnym trybem, jaki przetestuję, będą to duelsy, więc wbiję sobie tutaj do lobby i nakopię jakiegoś cwela na szybko. Dobra, znalazłem mi oponenta, więc w niego wjeżdżam. On jeszcze chyba nie jest świadomy, ale odpalam już aurę, tu fake laga, tu backtracka i on już jest w szoku lekkim. No, ziomek nie wie, co się dzieje już. Poczuł dominację. No i kolega Polek niestety. Dobra, wbiję sobie tutaj jeszcze na krystale. Na krystale za dobry nie jestem, ale dam z siebie wszystko. Dobra, znalazłem oponenta, ja sobie tu szybko pyk, pyk, pyk. To, rzucę sobie potkę. Ej, ziomek, zostaw mnie. Czekaj. Bo jeszcze się nie ogarnąłem. Dobra, on trochę ora, ale... Ej! Anczory mi się skończyły? Co jest, kurwa? No czekaj, czekaj, czekaj. Oj, krystale mi się skończyły, kurwa. No i zdedał, essa. Tak jak mówiłem, na krystale jakiś za dobry nie jestem, ale i tak ziomek uznał wyższość Grima. Dobra, przetestowałem sobie jeszcze jakieś nemosiki, więc dołączę do lobby i nakopię jakiegoś ziomala. Dobra, znalazłem mi ziomalka, ale... Czekaj, czekaj, bo ja tu nie mam posegregowane niestety. Czekaj, ziomek. Dobra, możemy się bić, no. Dawaj się walę na pizdę już. Dobra, ziomek chyba się już poddał. No dobra. A jednak nie, jednak walczy. Nie, dobra, poddał się. No niestety. Więc sami widzicie, jak gracie na Grimie, to oponenci nawet nie chcą z wami się bić. Po prostu uznają waszą wyższość i oddają wam itemeczki w pysku. Proste.